Ciszka. Uśmiechnij się. Co to za urzędowe sprawy tajemnicze?
Uważaj, bo ja twój numer tu wpisuję.
Ojej.
Żeby ktoś nie zadzwonił do ciebie potem.
What? Witajcie, mili goście, na moim stryżku ponownie. Wiecie co, bardzo się starałam, żeby <laughs> zdążyć, żeby za oknem jeszcze cokolwiek było widać, żeby nie było tak ciemno, no ale niestety nie udało mi się. Słońce zachodzi tak szybko jeszcze w dalszym ciągu, że no trochę tak jest ponuro, ale mam nadzieję, że, że spotkanie <laughs> ze mną tutaj na stryżku jakoś Wam umili ten wieczór niedzielny. Mam nadzieję, że, że zdążę to dzisiaj zmontować i, i wrzucić na YouTube'a. Słychać może będzie głosy z dołu, <laughs> bo młodzi tam dzwonią do dziadków <laughs> z życzeniami. W każdym razie, słuchajcie, dostałam pod jednym z filmików takie pytanie odnośnie dziesięciny, co bym mogła na ten temat powiedzieć, <clears throat> jak w dzisiejszych czasach powinno się płacić dziesięcinę, jak to wygląda. I wiecie, ja nie jestem teologiem <laughs> dyplomowanym, tylko samoukiem. Co prawda, no już wieloletnim, ale to będzie moje jakieś takie subiektywne podzielenie się z wami tym, co ja sama się dowiedziałam na ten temat z różnych książek, rekolekcji, jak zwykle też naszych nauczań we wspólnocie, w jednej, w drugiej, naszych różnych doświadczeń, przeżyć. Może nie będę tego tak dokładnie tutaj wyjaśniać, bo to musiałby być długi film. <laughs> I też takie dostałam potwierdzenie, żeby jednak odezwać się w tej materii, bo to było kilka dni temu, dokładnie w środę było, było czytanie <clears throat> na temat, na temat Abrahama, kiedy Abraham Pokonał swoich wrogów i gdzieś tam zdobył mnóstwo łupów i na spotkanie mu wyszedł kapłan Melchizedek, kapłan Szalemu, czyli kapłan pokoju, taki tajemniczy osobnik, można powiedzieć, który nie ma ani swojego rodowodu, ani po prostu nic więcej na jego temat w Piśmie Świętym nie, nie znajdziemy. Tylko tyle, że był, że był właśnie królem pokoju i że był kapłanem. I Abraham jakby z własnej woli, to nie było tak, że Pan Bóg mu nakazał oddać dziesięcinę temu kapłanowi, tylko Abraham z własnej nieprzymuszonej woli tak sobie to postanowił, że, że właśnie temu kapłanowi odda dziesiątą część ze wszystkich łupów, które zdobył na swoich wrogach. I, i później, później Pan Bóg jakby wszedł też w tą narrację, w te, znaczy w, ten, w, ten, tą, w tą koncepcję mm, ludzi starożytnych ze Starego Testamentu i <clears throat> kiedy, kiedy powstały pokolenia Izraela, dwanaście pokoleń, i Jakub rozdzielił tam ziemię pomiędzy tych swoich synów, to między synami tam porozdzielał posiadłości, natomiast pokoleniu, pokolenie Lewiego, tak, nie dostało żadnych ziem, tylko pozostali członkowie, czy pozostali ci, którzy, którzy tę ziemię otrzymali, potomkowie Jakuba, mieli oddawać dziesięcinę z płodów roli właśnie pokoleniu Lewiego, które było przeznaczone do tego, żeby służyć w świątyni. Zostali przeznaczeni właśnie jako taki ród kapłański do tego, żeby opiekować się świątynią. Nie mieli ziemi, więc nie pracowali na ziemi, tylko oddawali się tak, takiej służbie Bożej świątynnej, przyjmowanie, składanie ofiar, prawda, opieka nad, nad tym świętym miejscem. <clears throat> I teraz um, Hmm. Oczywiście w, w Starym Testamencie Pan Bóg, kiedy zawierał przymierze już z Abrahamem, to też takie przepisy zostały przez niego ustalone odnośnie właśnie w dalszym ciągu utrzymywania tego rodu kapłańskiego. I Pan Bóg wręcz mówił o tym, że w momencie, kiedy, kiedy Izraelici będą wierni te, tym przykazaniom, tym nakazom w oddawaniu dziesięciny, to Bóg będzie im błogosławił. I gdy myśmy mieli pierwszą taką wspólnotę silnie zawiązaną, związaną nawet pewnym rodzajem przymierza, to też był taki czas, że, że mój mąż Michał bardzo się zainteresował dziesięciną, ponieważ słyszeliśmy, że w innych wspólnotach takich dojrzałych ludzie oddają dziesięcinę. Nie zawsze to jest dokładnie dziesięć procent dochodu, ale może być mniej, może być według uznania. No i mieliśmy nawet, Michał przygotował takie nauczanie na bazie Starego Testamentu właśnie odnośnie dziesięciny. I kiedy tam opowiadał o tych wszystkich błogosławieństwach, które Pan Bóg obiecał, że, że będzie błogosławił tym, którzy będą wierni w składaniu dziesięciny. I to było akurat tak, że myśmy się spotkali jako ta wspólnota, ten człon główny naszej wspólnoty Przymierza. Spotkaliśmy się u naszych braci i sióstr, u takiego małżeństwa, które mieszkało w domku na wsi. I to była przepiękna pogoda. Wtedy pamiętam, siedzieliśmy sobie na zewnątrz pod parasolami i Michał miał tą katechezę. I niesamowite było to, jakie wydarzenia wiązały się z tą katechezą, bo kiedy mówił na przykład o tym, że, że Bóg będzie błogosławił obficie tym, którzy będą wierni właśnie w oddawaniu dziesięciny, to za oknem nagle zobaczyliśmy, wiecie, na wysokości żywopłotu, że jakiś pan <laughs> się porusza do przodu, siedzi na jakimś krzesełku i, i jedzie. I to było takie dziwne, no my przeważnie ludzie z miasta jakby nie skojarzyliśmy od razu, że, że jest to po prostu rolnik, który jedzie na żniwa na takiej ogromnej maszynie żniwnej. Gdzieś tam sobie siedzi, akurat to było na wysokości po, powyżej e, żywopłotu. <clears throat> Także to była taka pierwsza ilustracja do tego, że, że, że właśnie Pan Bóg będzie obficie błogosławił plonom tych osób, tych ludzi wiernych w składaniu dziesięciny. Później były takie fragmenty z Pisma Świętego, gdzie Bóg mówił, że jeżeli będziesz skąpo siał, to, to będziesz też skąpo zbierał. I w tym momencie, słuchajcie, dosłownie za płotem słyszymy, że jakiś taki dźwięk, bo tam ulica, uliczka taka była wiejska. I słyszymy, że, że ktoś jedzie, taki, taki śmieszny dźwięk wysoki. Jechał ktoś na komarku i to był taki pan dosyć <laughs> potężny, a jeszcze oprócz siebie na tym, na tym motorowerku siedziała za nim jakaś dziewczyna też taka dosyć obszerna i to tak śmiesznie wyglądało, wiecie, że, że tak naprawdę ten pojazd to był taki bardzo skąpy <laughs> jak dla, dla tych dwóch osób. Dla nas to była taka ilustracja właśnie tego, że, że ktoś skąpo posiał, no to skąpo zebrał i teraz musi się cisnąć w dwie osoby na małym komarku, zamiast jechać sobie samochodem czy nie wiem, jakimś wypasionym motocyklem. Jakoś myśmy to wszyscy jednocześnie, jednoznacznie odczytali, bo, bo wszyscy wybuchnęliśmy śmiechem. I potem dalej, dalej Michał kontynuował katechezę i, i coś tam mówił, że no wiecie, jak ktoś jest zamożny i, i ma dwie suknie, to może się podzielić z tym, który nic nie ma, że jeżeli, jeżeli masz po prostu dach nad głową, jedzenie, ubranie, no to właściwie jak masz więcej, to, to, to jest jakiś nadmiar, przecież nie będziesz jechał jednocześnie dwoma samochodami, prawda? I w tym momencie za płotem <laughs> zobaczyliśmy, jak, jak jakiś pan jechał na rowerze, a jednocześnie drugi rower prowadził jedną ręką. Tak śmiesznie musiał manewrować, wieszcie, tu jechał na swoim rowerze, jedną ręką tylko go nim kierował, a drugą ręką trzymał pusty rower. Nie wiem, musiał go gdzieś przetransportować czy coś, ale to znowu była taka <coughs> Niesamowita ilustracja do tego, że, że czasami jak jest czegoś za dużo, to, to też jest niewygodnie i też, też nie jest to jakieś błogosławieństwo, tylko wskazuje na to, że, że trzeba się tym podzielić. No, także taka była kolejna śmieszna ilustracja. I w ogóle wszyscy byli wtedy bardzo poruszeni tym, tym nauczaniem, wręcz postanowiliśmy, że, że będziemy płacić dziesięcinę. I to nam się bardzo przydało na początku wspólnoty. Mieliśmy pieniądze, <laughs> fundusze na kupno tam sprzętu do, do wyświetlania, pieśni, na jakieś dofinansowanie do rekolekcji, wiecie, na, na, na wiele różnych rzeczy, na, na też na opłaty za wynajęcie sali, gdzie mieliśmy spotkania. Także to było takie niesamowite. I, i co chciałam powiedzieć jeszcze? Pamiętam, że jak ja założyłam swoją firmę, to też tak bardzo chciałam płacić dziesięcinę. I z pierwszych swoich dochodów, jakie, jakie miałam, kupiłam gitarę. I ta gitara do dzisiaj, do dzisiaj jest w naszym domu. Ta, ta ciemna gitara to jest właśnie z mojej dziesięciny kupiona. I później no, były różne perypetie, ciężko nam było wiązać koniec z końcem i ciągle ta dziesięcina nas jakoś tam męczyła w sumieniu. Dopóki nie zrozumieliśmy, że, że tak naprawdę Pan Bóg w Nowym Testamencie, wiecie, nie wymaga od nas dziesięciny takiej, jak była w Starym Testamencie, bo musielibyśmy po prostu przestrzegać wszystkich innych praw, które były wtedy nadane w przymierzu abrahamowym, czyli obrzezać swoich synów, no mnóstwo, mnóstwo przeróżnych przepisów przestrzegać, a nie wybierać sobie tylko jeden. I oczywiście święty Paweł mówił o takich sytuacjach, gdzie bardzo chwalił tych, którzy, którzy wspólnoty, które... Patrzę, czy mi się nagrywa? Tak, chyba. Przepraszam, nagrywa się. Święty Paweł chwalił wspólnoty, które go wspierały w jego misji, ale z drugiej strony też nie uważał siebie za jakiegoś kapłana, któremu należy składać dziesięcinę. Wręcz pisał, mówił o tym, że, że on własnymi rękami pracuje na, na swoje utrzymanie Ale z drugiej strony właśnie chwalił tych, którzy, którzy wspierają swoich um, nauczycieli, tych, którzy głoszą dobrą nowinę. W Piśmie Świętym mowa jest o tym, że godzien jest robotnik swojej zapłaty. Z tym, że to wszystko wygląda już w sposób taki dobrowolny, z serca, prawda? Wspieramy, możemy wspierać biednych, możemy powierzać swoje pieniążki na jakieś dobre, dobre inicjatywy w kościele, czy, czy nie tylko w kościele. <clears throat> I, i to wszystko, wiecie, chodzi głównie o to, żeby w jakiś sposób obrzezać ten swój portfel, <laughs> czyli pokazać Panu Bogu, że tak naprawdę wszystko to, co posiadamy, pochodzi od Niego i my jesteśmy gotowi podzielić się z tymi, którzy są od nas ubożsi, którzy są w potrzebie. I myślę, że to jest piękne w tym, w Nowym Testamencie, że, że wszystkie te dobre czyny, te wszystkie te w cudzysłowie dziesięciny są oddawane z serca i jeżeli kogoś poruszy w sercu to, że, że mógłby wesprzeć, prawda, jakiegoś ewangelizatora, czy, czy właśnie kościół, czy wspólnotę, to to jest piękne, że, że właśnie radosnego dawcę miłuje Bóg. To też jest tak w Piśmie Świętym. Jest taki fragment o tym, że, że właśnie jest to, jest to z serca ofiarowane, ofiarowane zasoby, które mamy, które tak naprawdę też dostaliśmy od Boga. I nawet pamiętam, jak Michał przytaczał, przytaczał przykład takiej firmy, <clears throat> bodajże Colgate, gdzie właściciel właśnie dorobił się wielkiego majątku i on nie potrzebował właśnie iluś tam samochodów, domów i tak dalej, tylko to, co było mu niezbędne, to sobie zatrzymywał i zaczął płacić dziesięcinę właśnie na rzecz potrzebujących. Później Pan Bóg mu tak błogosławił, firma się tak rozwijała, zresztą ona do dzisiaj istnieje, że, że zaczął płacić dwudzieść, dwudzieścinę. <laughs> W każdym razie zwiększał ten procent ze swoich dochodów, które oddawał po prostu na rzecz potrzebujących. I właściwie w taki sposób, w taki sposób też Mikołaj zaczął funkcjonować na YouTubie, bo Najpierw nagrywał te filmiki po prostu, <clears throat> no po prostu nagrywał, chciał się dzielić swoją wiarą. I, i w pewnym momencie ktoś napisał do niego, że, że chciałby go wesprzeć finansowo, żeby podał jakiś numer konta i wtedy on chyba nawet nie miał konta jeszcze w banku, założył sobie to konto, podał numer konta i tam ktoś mu wpłacił pierwsze pieniążki. Później stopniowo, stopniowo coraz więcej osób go wspierało, założył Patronite'a, gdzie, gdzie można, mogą osoby regularnie go wspierać, jego działalność. I myślę, że to jest też piękne, bo to cała ta jego działalność na YouTubie, jego, jego szerzenie, głoszenie dobrej nowiny jest właściwie owocem wielu dobrych serc, no bo on nigdy <laughs> raczej tam nie, nie prosi, nie błaga, <laughs> jak niektórzy youtuberzy, zanim zaczną w ogóle coś mówić, to od razu podają numer konta i proszą, proszą o wsparcie. Natomiast wiem, że Mikołaj nie ma takiej śmiałości, ani po prostu nie uważa, że, że tak trzeba robić. Po prostu Pan Bóg porusza serca wielu osób, które go wspierają i, i chwała Panu za to. Tak samo ze mną, wiecie, był taki moment, że, że ktoś tam do mnie napisał, czy, czy bym nie chciała, że ta osoba chciałaby mnie wesprzeć, wesprzeć tę, tą moją działalność, mój kanał. No bo wiecie, to też jest oczywiście jakaś praca, jakiś wysiłek i tak jak mówi Słowo Boże, godzien jest robotnik um, swojej zapłaty, więc to też jest, jest taki odzew bardzo miły. Ja przez, przez dłuższy czas właściwie pod tymi filmikami moimi ostatnimi, które montuję na telefonie, nie podawałam swojego numeru konta i pomyślałam sobie, że, że właściwie mogę podać w opisie mojego kanału, także uzupełnię to, jeżeli ktoś czułby się w jakiś sposób poruszony, bo, bo parę osób też jakoś tam z kolei mnie wspierało. Także daję taką możliwość, taką furtkę, że jeżeli czujesz w sercu, że, że chcesz akurat mnie wesprzeć, to, to bardzo chętnie. Chociaż to absolutnie nie jest konieczne. Cieszę się, że, że jesteśmy razem, że tworzymy taką społeczność już małą na tym moim stryżku, że, że przychodzicie, że piszecie do mnie, Że też dzielicie się swoim świadectwem, to jest bardzo cenne. Po moim ostatnim, ostatnich filmikach na temat mapy myśli na cały rok kilka osób napisało do mnie, że, że też stworzyły takie mapy myśli, także to mnie bardzo cieszy, że, że mogę Was jakoś zainspirować. I chwała Panu, także myślę tyle na, na temat dziesięciny. Jeżeli tam będziecie mieli jakieś pytania, to proszę bardzo. <laughs> Jak mówię, nie jestem teologiem, ale tą sprawę przerabialiśmy i, i po prostu to pierwsze takie zachłyśnięcie się Starym Testamentem, kiedy jeszcze nie zdawaliśmy sobie sprawy z tego, że, że tak naprawdę nas nie obowiązuje dziesięcina. I jeżeli ktoś jest w trudnej sytuacji finansowej, to, to oczywiście nie musi płacić, po prostu musi wyjść z tego, raczej inni powinni mu pomóc, prawda? I na mojej mapie myśli pojawiło się słowo dziesięcina, ponieważ był to wtedy kilka lat temu, bo o to właśnie ktoś mnie zapytał, że zauważył, że na mojej mapie myśli jest dziesięcina. I to się pojawiło dlatego, że, <clears throat> że ja postanowiłam, że ponieważ nie mam finansów, nie mam, że jakoś tak ledwo wiążemy koniec z końcem, więc ja będę składać dziesięcinę z mojego czasu i, i właśnie jakby dziesięć procent mojego czasu będę poświęcać na, na jakiś rodzaj ewangelizacji, wiecie, wprzęgając w to jakieś moje talenty, czyli rysując jakieś plakaty związane z, z Ewangelią, z, z przypowieściami Pana Jezusa, czy, czy też y, nagrywając filmiki. Musiałam się tego nauczyć, musiałam się nauczyć też montować te filmy y, i oswoić się, wiecie, z kamerą. To wszystko wymagało czasu i, i energii. I to była właśnie moja dziesięcina, dlatego ja sobie to wpisałam w mapę, że, że to będzie ten mój czas poświęcony na Ewangelię. <laughs> Także tyle chyba na dzisiaj. Nie wiem, czy tu sobie coś jeszcze zapisałam.
Chyba tyle, no. W ogóle to wybieram się <laughs> poza mój dom za parę dni, ale zabieram ze sobą mój sprzęt do nagrywania. Także postaram się stamtąd też coś do Was e, nagrywać. I chyba tyle. Pozdrawiam Was serdecznie i z Bogiem.